Sejmiku Kobiet Lewicy. Żyjemy w trudnych czasach. Wszystkie problemy dzisiejszych dni szczególnie uderzają w nas, kobiety.
Drogie panie, szanowne koleżanki i nieliczni koledzy. Podobno każdy mężczyzna ma jakieś zalety. Trzeba mu je tylko wskazać i rozwinąć.
Wiesława Taranowska, wiceprzewodnicząca OPZZ, za długoletnią walkę w obronie praw pracowniczych i działania na rzecz równości kobiet i mężczyzn oraz przeciwdziałanie dyskryminacji kobiet w środowisku pracy i w zatrudnieniu.
Jeszcze raz brawa dla naszej koleżanki ze związku. Jeszcze raz brawa, mocne brawa.
Bardzo pani profesor już kilka zdań powiedziała, jak to też kobiety borykają się z problemami, z tym kryzysem, który jest. Niemniej jednak musimy jako pracownice w różnych fabrykach, w sklepach, w szpitalach, wiemy, że czasami hasło kryzys jest tylko hasłem, bo przedsiębiorcy bardzo często ukrywają swoje dochody, a pod płaszczykiem kryzysu wykorzystują sytuację i wykorzystują pracowników. Ale patrząc na bezrobocie i na skalę bezrobocia, najwięcej kobiet i młodych do 25 roku życia jest bezrobotnych. Ale teraz ujawniła się również następna grupa kobiet po 55 roku życia. Podniesienie wieku emerytalnego spowodowało to, że pracodawcy, widząc kobietę w moim wieku, bardzo często ją zwalniają, bo mówią, że się do niczego nie nadaje, bo już jest wypalona. Ja naprawdę się nie czuję wypalona. Ja jeszcze będę pracowała długo, chociaż też podniesiono mi wiek emerytalny.
To właśnie kiedy w zakładach pracy idą zwolnienia grupowe, kiedy pracodawca robi listy do tych zwolnień i siada ze związkami zawodowymi do negocjacji, okazuje się, że na tych listach są przeważnie kobiety. I tutaj ogromna rola związków zawodowych właśnie, żeby te kobiety ochronić, przeanalizować sytuację rodzin i zastanowić się, kto pójdzie na bruk. Tak było w Fiacie, gdzie to związki zawodowe ochroniły wiele miejsc pracy kobiet, ochroniły rodziny, matki samotnie wychowujące dzieci. I taka rola jest również związków zawodowych. Patrząc na sytuację na rynku pracy i na kryzys, nasi przedsiębiorcy uważają, że zatrudnienie na umowach śmieciowych jest jedynym wyjściem. Polska jest jedynym krajem w Unii Europejskiej, gdzie 30% pracowników jest zatrudnionych na umowach śmieciowych. Przebiliśmy już Hiszpanię. W Hiszpanii, szanowne koleżanki, podczas paktu kryzysowego wpisano, że każda osoba nowo zatrudniona musi być zatrudniona na umowę o pracę. To ich ochroniło. Polska jest liderem, jeśli chodzi o taką formę dziwną zatrudnienia. A co wtedy dzieje się z takim pracownikiem? On nie może iść do banku wziąć kredytu, on nie pośle dziecka do przedszkola, do żłobka. Taki pracownik jest pracownikiem drugiej kategorii. Dlatego jako OPZZ, jako my tutaj kobiety lewicy powinniśmy się sprzeciwić takim praktykom pracodawców i nie dopuszczać do zatrudniania na umowach śmieciowych. Takie propozycje mamy w Komisji Trójstronnej. W tej chwili zespół do spraw ubezpieczeń pracuje nad tym, by te umowy właśnie innej formy niż umowa o pracę stała, tak zwane śmieciówki, były ozusowane i oskładkowane, bo to jest bardzo ważne zarówno dla młodych ludzi, którzy powinni sobie nazbierać na emeryturę, którzy powinni mieć staż pracy i do ZUS-u, żeby wpływały pieniądze na konto. Bardzo ważne to jest w dobie, kiedy zmieniono nam zasady systemu emerytalnego w naszym kraju, kiedy liczą się tylko lata pracy i liczy się konto. Nie dajmy przyzwolenia na to, żeby pracodawca zatrudniał nas bez umowy, a płacił nam pieniądze pod stołem. To tylko dzisiaj mamy pieniądze, a jutro nie będziemy mieli nic i będziemy żebrać w opiece społecznej po jakiekolwiek świadczenie, żebyśmy miały z czego żyć. Patrząc na kobiety na rynku pracy, Mamy niższe płace. Mamy zawsze trudność w zatrudnieniu. Jak staje 10 kobiet i jeden mężczyzna do konkursu, to ten facet wygrywa. Nawet jak jesteśmy mądrzejsze, nawet jak jesteśmy bardziej zorganizowane, to jednak pracodawca mówi, albo on nie będzie rodził dzieci. Czy tak powinno być w naszym kraju demokratycznym? Myślę, że nie godzicie się z tym, moje drogie koleżanki. Świadczenia rodzinne, szanowne koleżanki, wydłużony urlop macierzyński. Nikt się nas nie zapytał, czy my chcemy tego urlopu. Ja też rodziłam i prawie nie było tego urlopu. A teraz dziewczyny, które do nas dzwonią, mówią, tak, cieszymy się. My też jako OPZZ cieszymy się, że ten roczny urlop będzie, ale dla kogo on jest? Czy rząd pomyślał, dla kogo ten urlop daje? Daje dla tych, co mają umowę o pracę, a dziewczyny ze śmieciówek nie skorzystają z takiej możliwości. One mówią, my byśmy chciały żłobków w przedszkolu za darmo, my byśmy chciały lekarza w szkole, dentystę, my byśmy chciały również opiekę instytucjonalną dla naszych dzieci. Może tam powinno pójść trochę pieniędzy dla równości, dla równości w zatrudnieniu, dla równości w świadczeniach rodzinnych i w polityce rodzinnej dla naszych kobiet. Mówią nam, rodźcie dzieci, polityka prorodzinna, za mało nas jest, nie będzie kto mógł zarabiać na emeryturę. A jak mamy rodzić te dzieci, kiedy nie mamy za co wyżyć, kiedy nie mamy mieszkań, kiedy nie możemy wziąć kredytu, kiedy nie mamy stałej pracy? Nad tym rząd powinien się zastanowić. 2 miliony naszych obywateli młodych, inteligencja wyjechała i podnosi PKB, pani profesor, w innych państwach Unii Europejskiej. I tam rodzi dzieci, tam rodzi obywateli Europy, ale Polaków, którzy będą mieszkać w innych krajach. Czy tak powinno być w naszym kraju? Na pewno nie. Nie przedłużając, już widzę, że dostaję sygnały. Szanowne koleżanki, wczoraj oglądałam, bo lubię czasami popatrzeć na pana premiera Tuska, jakie to bzdury opowiada, jak się chwali sukcesami, których nie ma. Powiedział, że jego partia ma fantastyczny model rządzenia, model trafnych decyzji, że jego partia opiera się na 3 fundamentach. Przeczytam. Pierwszym fundamentem to jest umiar, pokora i jedność. O jedności nie będę mówiła, ale do tych dwóch muszę się odnieść, szanowne koleżanki.
Umiar. Czy ta partia ma w ogóle jakikolwiek umiar? Premie po 1 300 000, wynagrodzenia po milionie dla swoich menadżerów, obsadzanie stanowisk partyjnych. Czy w tym widzicie umiar? Bo ja nie widzę. W tym umiarze jest również bezpieczeństwo i dobrobyt dla obywateli. To są słowa premiera. Czy wy się czujecie bezpieczne? Moje drogie koleżanki, czy żyjecie w dobrobycie, kiedy rządzi Platforma Obywatelska? Ja nie żyję w dobrobycie i nie mogę przyznać racji panu premierowi. Szanowne koleżanki, pokora. Gdzie jest pokora w tej partii? Kiedy zbieramy po 2 miliony podpisów, sprzeciwiając się podniesieniu wieku emerytalnego, a oni jednym przyciśnięciem guzika co robią? Odrzucają wniosek o referendum. Czy tam jest pokora? 700 tysięcy podpisów zebranych pod emeryturami pomostowymi, odrzucone przez parlamentarzystów rządzących. Czy to jest pokora? Czy to jest słuchanie obywatela? Czy to jest słuchanie kobiet, które na tym najwięcej cierpią? Platforma Oburzonych, wpisujemy się w to. Ciekawe, co zrobi pan prezydent. Czy zgodzi się, by to obywatel wybierający partię rządzącą, kobiety całej naszej Polski mogły decydować o tym, jak mamy żyć, jak mamy egzystować w naszym kraju. Czy przyzwolą nam, że każde referendum zebrane ileś tam tysięcy czy milionów podpisów będzie wyrocznią dla partii rządzącej i musi być wprowadzone. Drogie dziewczyny, weźmy sprawy w swoje ręce, wy z miast małych, z gmin, z powiatów, z wszystkich miejscowości w naszym kraju. Dopóki się nie zjednoczymy, nie powiemy dość, będą nami pomiatać. Nie pozwólmy na to. Mamy honor, ambicje, jesteśmy mądre, wykształcone. Weźmy sprawy w swoje ręce. Dziękuję.